About the game.
Thank you. Oh, that was a really important game for us. That's not easy here to win, especially in situation, but we have lost two really good games against Turów and Zielona Góra. We played well, but we lost the games. Today we played one good game, especially defensively strong in last quarter, but was decision quarter for us. We were strong defensively, play like team in last quarter, and that's make decision about this game. I want to congratulate my players for really good work in last week and good concentration today for the in the game. And of course, for our fans that they coming here. It's not, it's a long distance to come here to give us support, and we want to keep good working and try to win some more games in next weeks. Thank you.
This game was more about us. Coach did a good job preparing us in practice all last week. We just wanted to come in here, play strong defense, and pay attention to detail with scouting report, and be focused. That's the main thing. Just stay focused and play hard. And at the end of the game, the hard work will show off. And I think we play hard at the stretch. They did a great job of staying in the game with second chance points and making some shots. But we held out with our defense and we just stayed together and play hard.
Moje nazwisko Czesław Widomski, jestem dyrektorem oddziału regionalnego Lubelskie. Dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie na konferencję spotkania. Dla sportowców niepełnosprawnych intelektualnie jest to wielkie wydarzenie i uznanie i akceptacja taka społeczna. Europejski Tydzień Piłki Nożnej, Piłki Koszykowej prowadzony jest już od kilku lat. Na Lubelszczyźnie po raz pierwszy ze względu na najwyższe klasy rozrywkowe koszykówki kobiet i koszykówki mężczyzn. Dzisiaj zarówno mecz AZS-u Lublin, jak i Startu Lublin byli zaproszeni zawodnicy niepełnosprawni intelektualnie. Europejski Tydzień Koszykówki aktualnie to 33 kraje i 18,5 tysiąca sportowców, którzy czynnie bierze udział w tych rozgrywkach. Na Lubelszczyźnie są to 10 klubów olimpiad specjalnych i Które realizujemy na naszym terenie. Europejski Tydzień Koszykówki to również potwierdzenie takiej akceptacji społecznej naszych zawodników i dla sportowców niepełnosprawnych intelektualnie jest to doskonała forma również rozwijania sprawności fizycznej, ale również rewalidacji i akceptacji społecznej. Nasz turniej również rozgrywany jest w ramach tego Europejskiego Tygodnia. Rozgrywany będzie w najbliższy wtorek w Krasnymstawie. Uczestniczyć będzie 10 zespołów, w tym dwa zespoły piłki koszykowej zunifikowanej. To jest połączenie zawodników w normie intelektualnej i niepełnosprawnych intelektualnie. Dziękuję Państwu i gdyby były jakieś pytania, jestem do Państwa dyspozycji.
Znaczy, no, co tu komentować? Przegraliśmy kolejny mecz, czwarty z rzędu. W trzecim meczu tracimy ponad 90 punktów. Do jakiegoś momentu realizujemy założenia. Zawsze w jakimś meczu jest moment przy naszym prowadzeniu 69-68. Straciliśmy 10 punktów pod rząd. Się okazało, że to były punkty na wagę zwycięstwa dla Anwilu. Gratuluję, nie zatrzymaliśmy w drugiej połowie Deonte Vaughna. Pootwieraliśmy graczy, mieli ponad 47% za 3. Bardzo dużo. Nie wiem, no przegrywamy kolejny mecz. Duża lekcja. I nie wiem, co będzie dalej, także <laughs> ciężko powiedzieć. Za tydzień gramy kolejny mecz i mam nadzieję, że zawodnicy będą chcieli się podnieść, ale jak to będzie wyglądało, to ciężko na dzień dzisiejszy powiedzieć.
Robert, your opinion?
This match is tough. We prepared hard for this match, but we came up short. We just need to play better defense. I think we play one time good defense and a couple times not so good. So we need to string a bunch of good defenses together and take care of the ball better. So we're just going to get back at it and practice and keep working hard.
I nie ma znaczenia, czy my gramy lepiej, gorzej, czy jest mniejsza, większa determinacja. W sporcie chodzi o to, że trzeba wygrywać mecze i tutaj nie ma sentymentów. Okej, mamy zestaw ludzki, jaki mamy. Na pewno jest dużo graczy, którzy no, pokazuje, że poziom Ekstraklasy jest dla nich za wysoki i to ewidentnie widać. I tu na pewno będzie trzeba coś z tym zrobić. Natomiast <laughs> przegrywamy i chyba nikt, wolę to, co mówiłem, wolę brzydko wygrywać niż ładnie przegrywać. Podchodzić. Zawodnicy muszą mieć świadomość, że tutaj nikt nie będzie na nich czekał i czy oni będą wykonywali jakiś krok do przodu. I się okazuje, że niektórzy popełniają non-stop te same błędy i ta korekta jest kompletnie niewidoczna. Także tutaj jest problem pod tym kątem i jeżeli oni tego nie rozumieją, to znaczy, że tu jest To jest podstawowy błąd i tutaj będą być może po jakiejś rozmowie będą zmiany.